Dzień dobry, Szanowni Państwo, ja w imieniu prezydenta Andrzeja Dziuby mam zaszczyt wszystkich bardzo serdecznie powitać, a jednocześnie powiedzieć takie słowo, że przed 10 laty grupa artystyczna TCR, która tutaj jest chyba w pełnym składzie jak przed 10 laty, tak Piotr?
Tak.
Zainicjowało właśnie to wydarzenie i otworzyła po raz pierwszy festiwal Performance. I przez te 10 lat festiwal trochę się zmieniał, ewoluował, ale zawsze stanowił przestrzeń do dyskusji, do wymiany doświadczeń. Ja jestem przekonana, że tak będzie i tym razem. Życzę Państwu wielu niezapomnianych chwil, wrażeń. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy przyjęli zaproszenie. Dziękuję organizatorom, całej ekipie Miejskiego Centrum Kultury w Tychach. Szach i pat to temat 10. edycji. Tyski Festiwal Performance uważam za otwarty.
Ten festiwal nie mógłby się odbyć, gdyby nie mecenat i wsparcie. Organizatorami jest Miejskie Centrum Kultury w Tychach i Grupa Artystyczna Teatr TCR z dużym i silnym wsparciem Urzędu Miasta Tychy. Mamy także mecenat Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Naszymi patronami medialnymi są Gazeta Wyborcza, Polskie Radio Katowice, Inkubator Teatralny, Twoje Tychy, Radio Ekspres, E-Teatr, a partnerami wydarzenia są firma Invenio oraz Lokal Wielokran. Drodzy Państwo, tak jak co roku będziemy mieli przyjemność zobaczyć dla mnie przede wszystkim debiuty. Będziemy mieli kolejne trzy debiuty. Tychy są miejscem do debiutowania w dziedzinie performance'u i mamy nadzieję, że to w najbliższych latach się nie zmieni. W tym roku zobaczymy trzy debiuty. Co ciekawe, te debiuty, najlepszy z nich, dyrektor festiwalu fotograficznego ze Skoczowa, wybierze najlepszy debiut i będzie on nagrodzony udziałem w festiwalu fotografii w Skoczowie. Będziemy mieli także panele dyskusyjne, które okazały się ciekawym zwrotem w naszym wykonaniu w zeszłym roku. Przyniosły wiele merytorycznych wypowiedzi o performansach, więc każdego dnia o godzinie 20:30 będziemy mogli się zapoznać z opiniami krytyków sztuki oraz artystów uznanych performance'u o tym, o czym można w performance'ie porozmawiać. Będziemy mieli okazję także wysłuchać trzy wykłady artystów oraz krytyków sztuki. One w Miejskim Centrum Kultury w Tychach, w holu albo w naszym ogrodzie każdego dnia o godzinie 18. No i przede wszystkim do zobaczenia 29 niepowtarzalnych performance'ów przygotowanych specjalnie na nasz festiwal, nigdzie wcześniej nie prezentowanych i zapewne nigdzie później już nie pokazywanych. To wszystko przez 4 najbliższe dni w Miejskim Centrum Kultury w Tychach.
A teraz zapraszam już na performance Muzyka Much Dariusza Fodczuka. Dariusz Fodczuk wykonuje pewną ewolucję performance'u, który dojrzewa, mutuje, jest bardzo praktyczny i przepełniony mądrością, ale Darek tego słowa nie lubi. Dariusz Fodczuk, performance Muzyka Much.
Dzień dobry, to... Dzień dobry. No to ja od razu przejdę do działania. To rzeczywiście jest performance, ale też trochę rzeźba. Ja wytłumaczę, na czym on polega i ten performance, ta rzeźba, ta sytuacja jest zbudowana z naszej wspólnej aktywności. Chciałem wszystkich Państwa poprosić tutaj bliżej i dać Wam jakby taką instrukcję obsługi tego zdarzenia, dobrze? Bo to jest tam, a tutaj jakbyśmy mogli się spotkać i na chwilkę ja wytłumaczę, o co w tym chodzi. Śmiało, śmiało, nie? Proszę. Więc tak, to są kieliszki i z nimi się robi tak, każdy wie, jedne robią to lepiej, drugie gorzej. Jak jestem zdenerwowany i prezentuję, to to nie chce się nigdy zdarzyć, ale wiadomo, że jak się chwilę tak robi, to to zaczyna dźwięczeć. No i oczywiście teraz nie chcę. Jak próbowałem wcześniej, to dźwięczało. Może trzeba tak dłużej to porobić. Teraz ja bym chciał, żebyśmy sobie poszli wszyscy, usiedli tam. Tam są przygotowane krzesełka i spróbowali tak robić. I to się nazywa Muzyka Much. <clears throat> To jest performance, który wymyśliłem kilka miesięcy temu w czasach pandemii, wtedy, kiedy zagadnieniem były... Ja się w ogóle, przepraszam, to ja uwielbiam robić te performance'y, w których to nie ja robię performance, tylko ludzie też robią. I ta była ta sytuacja, jak to robić wspólnie te performance'y, kiedy jest ten dystans społeczny. I wymyśliłem, że jest możliwe takie zrobienie czegoś, co jest dystansem społecznym, czyli te krzesła są tam zawsze więcej niż 1,5 metra albo 2 metry i że można robić coś wspólnie będąc z daleka, znaczy jakby w bezpiecznej odległości, że ten czymś jest muzyka. Ja bardzo lubię muzykę, z tym, że tak się składa, że w ogóle nie potrafię sam niczego, ale potrafię wydawać taki dźwięk i to sobie myślę, że skoro ja potrafię, to każdy potrafi. I że to, jak kiedyś byłem w lesie, każdy z was był w lesie, to jest taka sytuacja, kiedy muchy nas... O. Nie? I że są te muchy i one wydają takie miłe bzyczenie i jakby nie wiadomo, skąd ten dźwięk dochodzi, ale wiadomo, że on jest wszędzie. I to sobie pomyślałem, że to jest niesamowicie ciekawa sytuacja, jest po prostu inspirowany tymi muchami. Chciałem stworzyć taką sytuację, no to się da zrobić, bo ja po prostu zapraszam, żeby sobie usiąść tam w tym lasku. To jest taki udało mi się tutaj znaleźć kawałek, który może przypomina tą część lasu, do którego był pierwotnie ten performance dedykowany. No i po prostu zapraszam, żeby wziąć kieliszek i usiąść sobie tam, ja też to zrobię, i przez chwilę sobie pobzyczeć.
Proszę. Krzysztof. Jest. Proszę popróbować. Łatwiej.
Piotr.
Siadajcie proszę. Ja może zróbmy tak, że na chwilkę niech każdy spróbuje, czy już mu dźwięczy, dobrze? Żeby się jeszcze nie napinać, że to jest już. Jak każdemu zacznie wychodzić, to ja powiem, że to jest już. Dobrze? Komuś jeszcze kieliszek? No to zostało trochę. To chyba szybko poszło. Wychodzi na to, że dla każdego... Jak komuś nie idzie, to ja przyniosę te wyższe kieliszki. One łatwiej.
Zanurzyłeś palec? Musisz wierzyć.
Ostatnie dwa wysokie. Trochę to chyba tak jest, że ja jak się napinam i jak tłumaczę, to nigdy nie chce mi to piszczeć, ale potem jak się to robi na luzie, to one zaczynają dźwięczyć, więc ja myślę, że chyba jest ten moment. Jak coś, to najlepiej się wyluzować i to chyba pomaga. No to wyobraźmy sobie, że już to idzie. No to uwaga, już!
Myślę, że jakby się okazało, że w historii nie mamy takiego zdjęcia, to byłoby super, nie?
Nic.
Tak w czasie festiwalu.
Działa, czyli wiara czyni cuda.
Znajdziemy gdzieś? Tak, będę na.
Nie pojechałeś w góry do siebie?
Byłem dzisiaj. Dlatego dzisiaj mamy
No właśnie, ja nie zawiozłem, mam rzeczywiście moją.
Można fragment okręgu,
Podpatrzyłam aż kogoś. <laughs> To nie byłam
bo się może w głowie zakręcić.
Mi się teraz bardziej podoba.
Tam mamy mewy często na śmieci. I też raz tak późno, no jesienią znaleźliśmy mewę, która siedziała sobie, wiesz, nie ruszała się, ale była wielka. I potem się dowiedziałem, że to jest po prostu mewa z późnego lęgu i ona prędzej czy później zacznie latać, bo ma takie się tam gdzieś spadnie z dachu, sfrunie z dachu, bo one najczęściej mają na dachach gniazda i prędzej czy później jakby sobie tam poradzi. Tam dzwoniłem do patrolu zwierząt, to mówię, że świetnie, to są rozpraszane, ale powiedział mi koleś, że jakieś to przyrodnicze uregulowanie po prostu.
Kozy chodzą, nie? Potem uciekają.
Szóstego nie masz, nie? No to chyba można. Oni skończyły na piątym.
No nie wiem, jak sytuacja w Krakowie.
Maćka nie będzie dzisiaj? Dziadki?
To, co się chyba rezonuje w tym
Tak, to też
Fajnie, bo tam chyba
Tam jest pani.
Ja mam wrażenie, że to chyba koniec. Ale jak ktoś chce kręcić dalej, to proszę bardzo. Ale taka uwaga, że tutaj podobno tu gdzieś w tych krzakach chodzi mały ptaszek, jeszcze nie lot.
Tak, tutaj, tam, tu jest.
To no, żebyśmy wszyscy uważali, jak będziemy tu chodzili, żeby mu krzywdy nie zrobić.
Jest gdzieś mały szwak, jakiś może wstawać, coś szybko powietrzu.